Jestem BertucH. Jak widzicie, dostarczam teraz owoce do Las Vegas w eighteen Wheels of Steel. No, jeszcze zastanawiam, co teraz tutaj jeszcze robić, bo za niedługo będę miał cztery gwiazdki. No i będę miał to kolejną mm, ciężarówkę. No to już nie niedługo. To już trochę później. Spróbuję jeszcze uciec przed policją na bez przyczepy. I spróbuję jeszcze w-, zrobić maksymalną prędkość też właśnie bez przyczepy, bo jest łatwiej. I zobaczymy, jak to dalej będzie. No i też jeszcze będę chciał przejść tam w tamte odmęty. Ej, co jest? Aha, bo do Los Angeles pojechałem. A no to niedobrze. Chwilka, ja muszę jechać tędy. No tak. To był ten zjazd do Las Vegas. To jest takie bardzo nieintuicyjne. Niestety. Tam było po prostu Phoenix i droga dwójka. No to nie pokazywało, że do Las Vegas to jest. No to weźmy jeszcze z tym. Kurde, co, co tutaj się dzieje? Nie. O Jezus Maria. Dobra, jakoś to wyminąłem ich wszystkich. No i już jesteśmy na właściwej drodze. Właściwie jesteśmy na właściwej drodze. E, trzy godziny zostały. No to raczej powinienem zdążyć, bo mam tu dobrą ciężarówkę. A, już myślałem, że temu podciął drogę tak w, w ostatniej chwili, ale to chyba się inaczej zrenderowały samochody. I teraz tutaj ci się zrenderowali. Nie wiem, jak, od czego to zależy, bo oni byli bliżej. No ale cóż. Ci frajerzy nie wiedzą, kurde, że mogą sobie kierunkowskaz włączyć i, i w drugą stronę sobie przejść? To za frajerzy. Jechać już. No i teraz mogą mnie wyprzedzić. Ja ich, ja ich potem wyprzedzę, bo będę za szybki. Dobra, co, co ty teraz zrobisz, koleś? Ja już podejrzewam, co on zrobi.
I uwaga. No wiedziałem, wiedziałem po prostu, że on tak zrobi. Że mi przy, przed mordą, kurczę, yy, będzie chciał skręcić. Bo już połowa drogi. A zaledwie pół godziny w grze zminęło.
Zwalniamy, Z tyłu nadjeżdża ambulans.
Ja ci dam, zwalniamy, kurde. Nie ma zwalniamy. Jest tylko przyspieszamy. No chyba, że zwalniamy, że nie mamy w ogóle miejsca przez tych grubasów. A jak na razie miejsca mamy i to dosyć sporo. Jestem ciekawy w ogóle, czy teraz mnie policja będzie gonić, bo jadę więcej niż maksymalna, niż maksymalne ograniczenie. No to jest jak najbardziej ciekawe. Okay, czy uda mi się ich wyprzedzić? Czy mi się nie zrenderuje jakiś samochód? Nie zrenderował się. Znaczy teraz się zrenderował, ale to za późno już się zrenderował. Oj, oj, oj. Dobra, uwaga. Jezus. A tego tutaj zatrzymujemy. Tego też. No tego już nie mogłem wyminąć tak fajnie. No, tego sobie zatrzymamy. Tego też. No już praktycznie w godzinę dojechaliśmy do Las Vegas. To jest chyba właśnie najkrótsza droga. No i co ty teraz zrobisz, frajerze? To naprawdę niebezpieczne manewry tutaj robię. No i pięć minut odcinka i...
Dojeżdżamy do cysterny przed rozwidleniem na czterdziestce piątej piętnastej.
O.
Wygląda na to, że sytuacja jest pod kontrolą. Zwolnijcie do pięćdziesięciu pięciu mil i bez pośpiechu.
Dobra, dobra, dobra. pięć minut odcinka i już kurczę dostarczam pierwszą przyczepę. No to już widać, jaki tu mamy teraz prestiż. A czy zdążymy wziąć jakąś z tych przyczep? O, do Phoenix. Bardzo fajnie. To, to jest wszystko dorywcze. Ale i tak mam już ten cyk, cykliczny, mam już licencję.
Hop, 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 hop. Dobra. No, za mocno, żebym dojechał. No więc potem zrobię cięcie i widzę się z wami, jak nową przyczepę wezmę. Jeszcze tych dwóch kierowców mam. Nie wiem, czy to robiłem na odcinku. Fajnie by było jakiś dynamit przewieźć na przykład do, do Los Angeles, żeby mieć kolejną licencję jeszcze.
Wysadź ich przy dziesiątym zjeździe. Wysadź ich przy dziesiątym zjeździe.
Yy, no dobra. To sobie zwiększamy czas i widzę się z wami, jak będę miał kolejną przyczepę. Ok, już mam tutaj fajną przyczepę do Phoenix. Dosyć drogą. No sobie jeszcze od razu dostarczamy. Benzyna do Phoenix, Macromart, wartość osiemnaście tysięcy. Czas też nie jest taki zły. No co, jedziemy. O, tutaj widać ślady moich opon. A ten co chciał zrobić? Chyba chciał sobie skręcić. A ja mu nie dałem skręcić. No bo pozwolenie trzeba mieć najpierw na skręt. No i co, no i jedziemy dalej. Tym razem znowu do Phoenix. Ja bym chciał w ogóle z Phoenix do Los Angeles mieć licencję. To ten tutaj dostarcza. Wiecie co, jeszcze pomyślałem, że mogę zrobić jakiś karambol właśnie. Spróbować zrobić, a to yy, na zakończenie serii. I będę mógł jeszcze zrobić coś innego. Mm, tylko właśnie zapomniałem, co ja tam chciałem zrobić. A! Chciałem po prostu jak największe opóźnienie i jak największe uszkodzenia przyczepy zrobić i zobaczyć, ile, ile ja zarobię, czy w ogóle coś zarobię. Bo jestem w ogóle ciekawy. sto procent uszkodzeń, na przykład dwie minuty spóźnienia. To będzie ciekawe. No i sześćdziesiąt cztery mile na godzinę jedziemy. Dobra, zobaczmy, co tutaj będzie teraz. Czy da, czy da się ich wyminąć?
Hej, kolego, jesteśmy tuż za tobą.
Jakoś się tam dało. Bo nie było z drugiej strony właśnie żadnych samochodów. I jak ten odcinek nagrywam, to przesłałem właśnie pierwszy odcinek. To sobie wolę na zapas coś ponagrywać i potem zrenderować to i potem mogę sobie przesyłać kilka filmów pod rząd. Chyba że po prostu nie, nie mam siły na to. Więc jeżeli macie jakieś sugestie, to na pewno się pojawią dopiero hen, hen daleko. No już ostatnia prosta do Phoenix. W ogóle ciekawe, czy tutaj jest to tak zrobione, że, że tak jak na mapie mamy skręty. No chyba tak, chociaż w sumie tutaj teraz widzimy krętą drogę, a tutaj mamy taką bardziej prostą. O, jakbym zaraz to przywalił. No, jedziemy tędy. Może uda mi się ich ominąć. No teoretycznie mi się udało. Ale nie, nie wyminąłem wszystkich. No dobra. Phoenix. No jedziemy z drugą przyczepą. Może mi się uda trzy przyczepy dostarczyć, albo nawet cztery czy pięć. Jeśli tak dalej będę robił. Tutaj, tutaj widzę fajną przyczepę. To się fajną, nie wiem jeszcze jaką przyczepę dokładnie. Po prostu widzę przyczepę, którą mógłbym dostarczyć. Z drogi śledzie. Chyba że to była po prostu ta reklama tego, tego. No to była tylko reklama. Albo po prostu już zniknęła ta przyczepa. No i ładnie dostarczamy drugą przyczepę.
No i ładnie. Dobra, kolejna, kolejna przyczepa. No i mamy teraz cykliczne ubranie do Los Angeles. Co prawda jedna gwiazdka, ale zawsze to coś jest przynajmniej. Możemy sobie wtedy do, do Los Angeles dostarczać. Mo-, moi kierowcy mogą sobie dostarczać. Nawet mamy dużo czasu na to. Zazwyczaj mamy bardzo mało czasu, że tymi słabszymi ciężarówkami w ogóle się nie dostarczy na czas. No gdzie? No gdzie, panowie? No! Ja... Mhm. No co za frajerzy, nie? Dobra, ale nie mam uszkodzeń na szczęście. Nie, udało się. Tego w ogóle wywaliłem stąd. No, uszkodzeń nie ma, dużo mamy czasu, więc powinniśmy to raczej dostarczyć. No, wepchali mi się. To wcale nie jest to, że ja się im wepchałem, to oni się wypchali. No, a tam jest Las Vegas, a tam jest Los Angeles. No co prawda mało dostanę za to, tylko cztery tysiące, ale zawsze wiadomo, jest ta licencja. A licencja jest zawsze na propsie. Dobra, ja, jaka prędkość musi być? pięćdziesiąt pięć, no to kurde, przerąbane trochę. Bo teraz musimy tę prędkość mieć. Bo chyba właśnie jest tak, że jak nie mamy żadnych znaków, to wtedy możemy sobie jechać ile chcemy. Dlatego mnie wtedy policja nie goniła.
Coś się dzieje na dziesiątce w kierunku południowym w pobliżu Phoenix. Czy ktoś zna szczegóły? Chyba remontują zjazd osiemdziesiąt pięć, ale sytuacja nie jest krytyczna. Zwolnij trochę i będzie dobrze.
Dobra.
Przyjąłem, dzięki.
Przynajmniej to już ominąłem. Jakiś czas temu. Uj, co ja odwaliłem? Dobra, zjeżdżasz mi z drogi, frajerzy. Co ja odwaliłem teraz znowu? No, jakieś maniany teraz odwalam. Hm.
No może zjechać koleś? No patrz, kurde, twardziel.
Na kanał.
No znowu. Wszystko przez tego zielonego knypka. Kurde, y, samochód o kolorze, kurde, gila z nosa. To nawet nie samochód, to jest rzęch pewnie. Jakiś. Rzęchoskór. No myślę, że jeszcze jeden odcinek albo dwa. I będę miał iść na tą najlepszą ciężarówkę. Ona ma chyba je-, jeszcze większą moc i większą prędkość. Trochę. Chociaż nie pamiętam dokładnie. Ona chyba ma albo mniejszą prędkość, albo właśnie ma większą prędkość, ale większą moc ma. Bo pamiętam, że tam jedna ciężarówka, co była lepsza, miała po prostu większą moc. A prędkość miała mniejszą. No co teraz zrobisz, koleś? Gówno zrobisz. No kurde, zjeżdżać. No mogą jechać siedemdziesiąt pięć na godzinę, ale kurde nie jadą tyle. Mo-, może po prostu ich nie wyciąga samochód. No jedź tym chłamem. No patrz, no i nie skręci na drugi pas. To za kurde koleś. Twardo będzie tym swoim pasem jechał, no to, no to masz kurde. Chyba autobus. Na te autobusy trzeba też uważać. Szczególnie jak są takie zakręty ostre. Wtedy on naprawdę szybko skręca. To jest bardzo dziwne. Gdzie ty mi chcesz się tutaj wepchać? Nie ma wpychania się. Ale teraz będziemy mieli lepszą tą. Mm, lepszą licencję. To znaczy, e, nową licencję. Jak już mówiłem, co prawda jedna gwiazdka, ale zawsze to jest dodatkowa licencja, więc jest fajnie. Ale jestem ciekawy, czy w ogóle policja mnie będzie gonić, jeżeli będę tak powoli zwalniał. A i tak będę na przykład y, więcej jechał niż jest przewidziane. I ile dopuszczają właśnie takiej nadmiernej prędkości.
Nie ma kurde. Gdzie? Gdzie ty chciałeś wjechać? Frajerze.
Zwalniamy, koledzy. Z tyłu nadjeżdża ambulans.
Niby co, że sz- szybciej przyspieszasz, to on sobie możesz kurde pozwalać na takie rzeczy? Nie ma. Ty też kurde zjeżdżaj. No, zaraz dojedziemy do Los Angeles. Więc jak najbardziej na propsie. A gdzie jest tamten koleś? Zero litości, kurde, nawet dla policjantów. O, no i coś coś zrobić? Nie ma, kurde. Ja to, a ten skąd się teraz tutaj wziął? Przecież był policjant na, na czele. Może się tutaj zrendrował po prostu. Gdzie ty chcesz jechać? A, to jest teraz dużo ludzi. A teraz myślę sobie, że wycieraczki to jest efekt po prostu wizualny tylko. Że one nic mi nie dają. No co oni tutaj odwalają? Jezus Maria. Dobra, tu jest Los Angeles. No to jest efekt czy, czysto wizualny i po prostu nam nie, nie pomaga. To znaczy, pomaga nam, jak, jak patrzymy sobie w kabinie, jak widzicie, nie? Chociaż kurde, czy tam bardzo pomaga, to nie wiem. No i musiał go tutaj ten wyprzedzać. A, jedziemy tędy. Teraz co ten biały zrobi?
Noga z gazu, chłopaki.
A, nic nie zrobi. A ten żółty? W sumie to jest taki kolor sraczki takiej wyblakłej. A nie żółty. Up. Chyba gdzieś źle pojechałem. A mi się wydaje, że to było tutaj. A ten narożniczek był... Go trzeba skręcić. No frajerze, nie widzisz, jak ty tutaj teraz szybciej jadę. Kurde. Dobra, zapiszę sobie grę i zobaczymy, jak to będzie teraz. Ta czułość.
Panie Czułość, proszę mi tutaj się opanować. Panie Myszko. To mnie też wkurza, że nie mogę tutaj enterem sobie zatwierdzić. No, no. No. To muszę właśnie najechać tą myszką z tą czułością, kurczę, orangutana. Ten jak wyrwał. No i co, no na co ci to było? A dobra, ten go teraz tutaj puści. Chyba źle pojechałem, wiecie co? Chyba tak. No, mi się wydaje, że to było na wprost ta, ta firma. Tak mi się wydawało. No nie, jest dobrze. No, jest dobrze chyba. Nie. To jest też źle. Aha, chyba, że to mi się pomyliło z tym. East West. No nie. No frajerze, kurwo jebana! Dobra, spokojnie. Ja się naprawdę wkurzyłem teraz. To się wytnie, chyba że się nie wytnie. A to jest naprawdę irytujące. Ja, ja kudę za, za kolesiem jadę, tuż za nim i kudę mi skręca, nie? Dobra, skręcamy teraz w drugą stronę. Nie ma kurde. Co wy frajerzy robicie te? O kurde, co ja im robię? O nie. Kurde, wy-, wyniosę ich na tym. Dobra, jedziemy. <laughs> Jakoś tutaj zrobię to. No, jakoś to zrobiłem. Tylko teraz pytanie, jak ja tutaj to zrobię, że żeby tutaj wyjechać. Że wyjechać to jeszcze nic, ale... Chwilka, mogę przejść tutaj, skręcić sobie. No. Jeżeli ci panowie mi pozwolą. No, jedź.
Widzieliście kolesia, kurde, jak on chciał szybko skręcić. No, mamy jeszcze tutaj trzy i pół godziny, więc raczej powinienem zdążyć. Biorąc pod uwagę, że, że mam dobrą ciężarówkę i już jadę trzydzieści siedem na godzinę. Dobra, dostarczyłem w końcu znowu przyczepę. A kurde, co to, co to się tam działo, to przechodzi ludzkie pojęcie. Dobra, co my tutaj teraz mamy? Dobra. Skoro już odcinek trwa dosyć długo, bo dwadzieścia pięć minut, no to zakończymy go sobie tutaj. Jeżeli tylko trafię tą myszką. No. No, jeszcze kierowca dostarczył ładunek, więc świetnie jest. A jeszcze sobie tutaj poogarniam rzeczy. A tutaj sobie zobaczymy, co mogę, mo-, co mogę mu tutaj dać. O, to jest z Reno do Los Angeles. Dobra. Na razie nie mogę nic dać, bo jest już koniec tygodnia. O, co mamy za przyczepy? Same dorywcze. A, to jest ten. Do Phoenix lekarstwa, więc sobie go to od razu przy-, przygarnę. Hop, dobra, bierzemy. To zrobimy sobie poza odcinkiem. Tak więc jeżeli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek, co tam jeszcze chcecie. Tak więc do usłyszenia i na razie.